Ta akcja miała odbyć się w kwietniu. Był taki plan, że to miało być w kwietniu, ale wiadomo, wtedy byliśmy zamknięci w domach, więc udało się przenieść na dwudziestego szóstego września. Udało się, bo to jest współpraca miasta Puck z Nadleśnictwem Choczewo. Za to chciałam bardzo podziękować, bo to Nadleśnictwo Choczewo te sto sadzonek nam przekazuje. Taka tabliczka będzie przy każdym drzewku, że to z okazji stulecia Zaślubin Polski z Morzem. Będzie to nasze logo oczywiście stuletnie. Będzie nazwa, będzie też wskazane, kto posadził to drzewko. No i teraz wypadałoby o to drzewko dbać.
Postaram się zademonstrować, jak prawidłowo posadzić drzewko. Dostają Państwo sadzonkę z oznaczonym numerem. Ten, ten numer będzie oznaczony również na trawnikach, gdzie będziecie sadzili. On będzie oznaczony jeszcze sprayem. Bierzemy sadzonkę, kładziemy ją w miejsce numerka. Szpadlem w odległości około dziesięć centymetrów wycinamy okrąg w darninie. Nacinamy darninę, wyjmujemy darninę z dołka, odwracamy ją. Teraz kopiemy dołek na głębokość co najmniej półtorej sztycha. Wykopaliśmy dołek, wypełniamy go kompostową ziemią przygotowaną wcześniej. Stawiamy sadzonkę. Można ją oczyścić z chwastów i wkładamy ją do dołka. Staramy się włożyć na taką wysokość, żeby górna krawędź sadzonki nie wychodziła ponad krawędź miejsca, w którym żeśmy kopali. Dosypujemy ziemi, nie żałujemy wody i wypełniamy dołek po brzegi, jak już mówiłem wcześniej, przygotowaną ziemią. Do posadzenia drzewka przyda nam się szpadel z dwudziestu litrów kompostowej ziemi, z dziesięciu litrów wody, no i coś do rozcięcia tego rękawa. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Sadzonki posadzone przez Was dobrze by było podlewać raz w tygodniu dziesięcioma litrami wody i to przez okres pół roku co najmniej do następnego lata.
Zapewniamy dobry nastrój i zapraszamy na rynek dwudziestego szóstego września w sobotę o godzinie dwunastej, gdzie powiemy o idei i taką do tej wspólnej akcji wkroczymy i, i mam nadzieję, że będziemy potem rzeczywiście dbali o te drzewa i że wszystkie sto drzew przetrwają kolejne sto lat.